Szanowni Państwo, Pasztecik Szczeciński, który doceniło Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, wpisując na swoją listę produktów tradycyjnych, jest naszą szczecińską tradycją. Napis, który jest zainstalowany na elewacji budynku przy ulicy Wojska Polskiego, ma już ponad 40 lat. W większości przypadków tak wiekowe obiekty otacza się specjalną opieką przeznaczoną dla obiektów zabytkowych. W tym przypadku tak naprawdę to nie właścicielka pasztecika winna płacić miastu za szyld, ale to miasto powinno mieć cel, aby szyld wskazujący miejsce, do którego udają się goście odwiedzający nasze miasto, był w dobrej kondycji i na swoim miejscu. Skoro miasto widzi cel, wspierając klub sportowy Pogoń, który wcale nie staje się celem odwiedzin prawie każdej grupy turystów odwiedzających Szczecin, to i w tym konkretnym przypadku, gdzie turyści tłumnie odwiedzają pasztecika, powinno widzieć cel. Jednak nie spodziewamy się cudów i ponownie wnosimy o dokonanie rewizji uchwały o opłatach za zajęcie pasa drogowego zgodnie ze wskazaną wyżej praktyką. Poniżej na osobnych stronach znajdują się podpisy osób, które podczas zwołanego zgromadzenia publicznego w dniu 10 czerwca podpisały powyższe pismo. Drodzy Państwo, na profilu wydarzenia na Facebook akcję poparło ponad 2300 osób, a w dniu 15 czerwca, czyli w poniedziałek, złożę w Biurze Rady Miasta elektroniczną wersję tej petycji z podpisami osób, które nie mogły się podpisać osobiście w dniu 10 czerwca podczas zgromadzenia. Tak wygląda temat napisu Pasztecik, drodzy Państwo, który nie leży naszym władzom, nie leży wybitnie, bo gdyby leżał, to znaleźliby sposób na wyjście z tej sytuacji. My im podpowiadamy wyjście z tej sytuacji. Mam nadzieję, że każdy z Państwa już za chwileczkę tu się podpisze. Bardzo serdecznie zapraszam do podpisywania się. Jak zakończymy podpisywanie, przejdę do kancelarii, bo niestety tylko w kancelarii będę mógł dzisiaj złożyć tę petycję. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam, można się podpisywać. No, pogoda jest śliczna. Witam. Pogoda jest śliczna. Nie dopuszczę. Natomiast można to zrobić, tak jak mówiłem podczas przemówienia, że można zrobić tak, żeby Rada Miasta uchwaliła stawkę preferencyjną dla producentów żywności regionalnej. Tych producentów tak naprawdę już nie mamy. To jest ostatni bastion, tak? To jest ostatni bar, który produkuje tą naszą żywność, ostatnie miejsce, gdzie się produkuje tę naszą żywność regionalną. Pozostałe dwa miejsca, czyli Bar Kaukaski i Paprykarz Szczeciński, już nie istnieją tak naprawdę. Więc zróbmy coś, żeby ta nasza historia nie zginęła w trakcie zawieruchy, bo uznajmy, że to jest jakaś zawierucha. Coś tu się zdarzyło, co nie powinno się zdarzyć. I gdzieś interes wszystkich nas, mieszkańców, został zdominowany przez interes miasta, które na tym w pewnym sensie zarabia, nie ukrywajmy, tak.
Jeszcze chciałem zapytać, bo czytając Państwa profil na Facebooku widziałem wiele głosów, które mówiły o tym, że pasztecik ma w ogóle zniknąć, ma zostać zlikwidowany. Chyba nie do końca ludzie gdzieś też poznali w zasadzie, jaką podstawę ma ten protest.
Tak, dokładnie. Były takie głosy, natomiast postarałem się wytłumaczyć dokładnie, o co chodzi, jaki jest cel naszego protestu i co dokładnie się ma zdarzyć, tak? Wydaje mi się, że dzięki temu ludzie zaczęli w ogóle sobie zdawać sprawę. Zrobiłem taką małą sondę na ulicach wczoraj, bez kamery, bez niczego, popytałem ludzi, po prostu zatrzymywałem, pytałem. Proszę mi wierzyć, ludzie są świadomi, o co chodzi. Są świadomi, to są jednostki, które miały wrażenie, że pasztecik całkowicie zniknie z mapy gastronomicznego Szczecina.
Też muszę zapytać o obecność, bo nie ma co ukrywać, że tych wpisów na Facebooku było rzeczywiście bardzo dużo. Jaka jest przyczyna, że ci ludzie tutaj się nie pojawili dzisiaj?
Nie podejrzewałem, że będzie za dużo ludzi, z tego względu, że jest to środek tygodnia, środek dnia, ludzie są w pracy. Nie ukrywam, że jestem i tak zadowolony z tego, że tyle osób przyszło i chce się podpisać, i chce poprzeć tą akcję tu na miejscu, tak? Natomiast absolutnie nie podejrzewałem, że tutaj będą setki, tysiące. Moje zgłoszenie dotyczyło całych 300 osób i na pewno się w tym limicie wyrobiliśmy.
I teraz to pismo, które dzisiaj są zbierane podpisy, zostanie skierowane do przewodniczącego Rady Miasta.
Tak, jest to pismo skierowane do przewodniczącego Rady Miasta, natomiast niestety przewodniczącego Rady Miasta wyjątkowo, chociaż zawsze w środę o 12 jest, dzisiaj nie ma. Także będziemy musieli to przekazać przez kancelarię Urzędu Miasta do wiadomości przewodniczącego Rady Miasta.
No dobra, dzięki.